Część użytkowników tego ogrodu działkowego w Poznaniu chce założyć stowarzyszenie, by wyzwolić się spod zarządu Polskiego Związku Działkowców.
PZD woła od nas opłaty, chcą mieć, nie wiem, wpływ na to, co tu się dzieje. A my chcemy decydować sami o sobie. Chcemy móc sami mieć osobowość prawną, chcemy mieć sami możliwość chociażby brania udziału w jakichś grantach, dotacjach i tak dalej. Nie chcemy płacić składki, z których nic nie wynika, ponieważ my płacimy od lat składki, z których nic de facto do ogrodu nie wraca.
Stowarzyszenie, które jest w procesie rejestracji w Krajowym Rejestrze Sądowym, chce na przykład naprawiać drogi, poprawić oświetlenie czy rozbudować świetlice. Zdaniem Polskiego Związku Działkowców powód założenia stowarzyszenia jest inny.
To jest ucieczka przed prawem. Ucieczka przed prawem odbywa się w wielu ogrodach, dlatego ustawodawca zagwarantował ogrodnictwu działkowemu, czyli działkom, pewne prawne aspekty, a to prawo niestety jest w Polsce na dosyć sporą już w tej chwili skalę łamane.
Przedstawiciele PZD twierdzą, że chodzi przede wszystkim o zamieszkiwanie ogrodów działkowych. Ustawa o rodzinnych ogrodach działkowych jasno wskazuje, że na terenach rodów mieszkać nie można, choć domy, które tu powstają, wyglądają na całoroczne.
Zmusiło nas do tego życie w takim czy w innym układzie i tyle.
Duża grupa działkowców z poznańskiego Szafirka zażądała wyboru nowych przedstawicieli władz ogródków. Poprzedni zarząd został niedawno odwołany przez PZD. Na zebraniu było nerwowo. Ale to zebranie zwołane w piątek na 8 rano nie przyniosło żadnych efektów. Uczestniczyło w nim zbyt mało osób.
Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję Państwu bardzo za zebranie.
To się nazywa
Dziękuję bardzo.
Społeczność ogrodów jest podzielona.
PZD to jest taki komunistyczny układ, którego my już dawno nie chcemy.
Powinni działać na dobro ludzi, a nie na przeciwko.
Działkowcy tacy jak my nie mieliby żadnych praw. My musieli wszystko robić to, co oni narzucają. No. Ja się zastanawiam tylko, czy osoby łamiące prawo mają te prawo ustanawiać.
W Wielkopolsce działają trzy okręgi Polskiego Związku Działkowców w Pile, Kaliszu i Poznaniu. Sam okręg poznański to niemal 300 ogrodów działkowych o łącznej powierzchni ponad 2,5 tysiąca hektarów. Spór działkowców to także walka o pieniądze. Każdy użytkownik rod odprowadza corocznie składki. I choć nie są one wielkie, w skali całego związku w grę wchodzą miliony. Marcin Wróblewski, Teleskop.